So I'm here with Mike Maloney, who is Rich Dad Advisor, whose book is Guide to Investing in Gold and Silver.
Witam Mike'a Maloney, doradcę Rich Dad, który napisał poradnik Jak inwestować w złoto i srebro.
And again, we're talking about the unfair advantage financial education gives you, infinite returns, how to print your own money.
Mówimy o tym, jaką przewagę daje ci finansowa wiedza, o nieskończonym zwrocie, o tym, jak drukować swoje pieniądze.
So before I bring in Mike, I just want to recap this whole thing.
Nim oddam głos Mike'owi, chciałbym podsumować cały ten temat.
Because today, a lot of people are being killed financially.
Dziś wiele osób ma duże problemy finansowe, ale jeśli masz finansową wiedzę, powodzi ci się dobrze.
If you're strong with financial education, you're usually doing well. The thing I like about business is that many tax benefits on your side.
Przy własnym biznesie ma się sporo korzyści podatkowych, przy nieruchomościach wykorzystujemy zadłużenie.
Second, with real estate, we use debt to get rich. Third, with paper or commodities, liquidity.
Trzeci sposób to aktywa finansowe i towary.
You can get in and out very quickly with, with uh, paper, which is a strength, which is a weakness.
Można je bardzo szybko kupić i sprzedać, co jest ich siłą i słabością. Towary lubię z powodu tego, co się nazywa inflacją.
Commodities, the reason I like commodities is for a word called inflation. So the, one of the reasons I don't need a retirement plan is because every month, because I have infinite returns, I get a check from here, I get a check from here, paper assets, I get a check from there.
Nie potrzebuję planu emerytalnego, ponieważ mam nieskończony zwrot z wielu inwestycji. Dostaję przelew stąd, z nieruchomości i z aktywów finansowych także.
So I don't need to save money because these assets, I'm not, I might sell them, I will sell occasionally, but every month I get his checks, and this infinite returns.
Nie muszę odkładać pieniędzy, bo nie zamierzam sprzedawać tych aktywów. Może od czasu do czasu, ale co miesiąc dostaję stąd przelewy, więc dają mi nieskończony zwrot.
Now, what I do that's different than some people, since I my problem is kind of too much cash all the time.
Moim problemem jest zbyt duży przepływ pieniężny, dlatego czasem kupuję towary takie jak złoto, ropa czy srebro.
That's when I buy commodities like gold, oil, and silver, simply because I suspect with all the money they're printing, there's going to be an inflation as they, they attempt to prevent deflation over here.
Podejrzewam, że przy obecnym tempie drukowania pieniędzy pojawi się inflacja jako sposób na uniknięcie deflacji.
Yeah.
Mam strategię nieco inną niż większość ludzi.
So my strategies are a little bit different than most people because, again, I don't need, I don't need a retirement plan.
Nie potrzebuję planu emerytalnego, bo mam duży przepływ pieniężny i zamiast gromadzić gotówkę, czyli dolary amerykańskie, wolę trzymać złoto i srebro, prawda?
I have lots of cash flow, and rather than holding cash or U S dollars specifically, I'd rather hold gold and silver, right?
Yes. Uh, you know, one of the things about investing is we want the best predictability possible.
Tak. Przy inwestowaniu chcielibyśmy jak najtrafniej przewidywać.
And uh, we sort of know where our government is heading.
Już chyba wiemy, do czego zmierza nasz rząd.
We know what Ben Bernanke is gonna do.
Wiemy, co zrobi Ben Bernanke, wiemy, co zrobi administracja Obamy.
We know what uh, the Obama administration is They've already made it very clear they're going to try and save the economy at the expense of the dollar.
Mówią o tym wyraźnie. Zamierzają uratować gospodarkę kosztem dolara. Chcą poświęcić dolara.
They are willing to sacrifice the dollar.
Yeah, it's what, what is called is a weak
You know.
Mamy teraz słabego dolara, czyli w ogóle słaby środek płatniczy.
dollar or weak currency policy. The weaker our dollar gets, the Japanese have to weaken the yen, the Europeans have to weaken the euro, the British have to weaken the pound, because a weaker dollar exports.
Im słabszy będzie dolar, tym bardziej Japończycy będą musieli osłabić jena, Europejczycy euro, a Brytyjczycy funta, bo słaby dolar powoduje zwiększenie eksportu.
You understand that?
Ucierpią na tym mieszkańcy Ameryki, bo będą mieć w kieszeniach coraz słabszego dolara, a to powoduje inflację.
So it punishes the people in America with a weak dollar because that causes inflation,
Yes.
Za dolara można kupić mniej niż kiedyś.
because the dollar can't buy it.
Correct.
W obecnej chwili produkujemy gotówkę w zastraszającym tempie.
Um, one of the things that's going on right now, we're creating currency at an amazing rate. So,
Every, every central bank in the world is printing
Każdy bank centralny na świecie także drukuje pieniądze.
yes.
They have to.
Muszą to robić.
They're, If they don't uh,
They have to.
Jeśli nie nadążą za tym, co teraz robi rząd Stanów Zjednoczonych, ich eksport do Ameryki zaniknie i ich gospodarki także zwolnią.
keep up with the printing that the U S government is doing, their exports to the United States stop and their economies slow.
Za każdym razem, kiedy my drukujemy, oni też drukują.
Every time we print, they
And it's even the Swiss.
Nawet Szwajcarzy.
And I was, I was having a drink at the bar in New York two nights ago, I mentioned the name of the bank, name of the person, he's way up there.
Dwa dni temu piłem drinka w Nowym Jorku z człowiekiem. Nie podam nazwy tego banku ani nazwiska tego człowieka, ale był z samej góry.
He says U B S, U B S Bank, and Credit Suisse, their debt, their default is ten times bigger than the whole G D P of Switzerland.
Powiedział, że zadłużenie w bankach U B S i Credit Suisse razem wzięte jest dziesięciokrotnie wyższe niż produkt narodowy brutto Szwajcarii.
I mean, the amount this credit bubble is collapsing on is ten times bigger than the entire government G D P, gross domestic product of the entire nation of Switzerland.
Bańka kredytowa pękła i ogólna kwota udzielonych kredytów jest dziesięć razy większa niż produkt narodowy brutto całego państwa szwajcarskiego.
Wow.
So that's how big the bubble is.
Oto jak wielka jest ta bańka kredytowa.
And that's they print, they try and keep this thing up rather than deflation.
Drukują, aby nadążyć za tym wszystkim i nie wpaść w deflację, której się obawiają.
We could have a short-term deflation, but ultimately, there, it's my belief that there is just no way that this turns out to be permanently deflationary.
Możemy mieć krótkotrwałą deflację, ale w końcu, wierzę w to, nie ma możliwości, aby deflacja była trwała. Ben Bernanke najbardziej obawia się właśnie deflacji.
Ben Bernanke's greatest fear is deflation. Uh, what I'm going to show you is something called base.
Chciałbym Państwu przedstawić pojęcie podaży pieniądza.
Uh, okay. Um, base money is the amount of cash in circulation, so paper dollars, and then uh, deposits that commercial banks have which are all redeemable in paper dollars.
Jest to ilość gotówki, która jest w obrocie, a więc banknotów oraz depozytów, jakie banki komercyjne złożyły w rezerwie federalnej, a które można wypłacić w pieniądzu papierowym.
So basically, it's a measurement of how many paper dollars exist.
W sumie jest to więc ilość istniejącej gotówki.
And uh, the data that we've got starts back in nineteen eighteen in the Federal Reserve, and it goes along like this, and
Najstarsze dane, jakie mamy na ten temat z rezerwy federalnej, sięgają roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Potem linia idzie tak.
we're like right up here.
Teraz jesteśmy tutaj.
Then <clears throat> the value of all the, so this is the value of all the paper dollars that exist, total value.
To jest wartość wszystkich istniejących banknotów dolarowych.
You just said this starts in nineteen eighteen.
Całkowita wartość.
nineteen eighteen, uh, nineteen, well, they're, the Fed started in nineteen thirteen, but the data starts.
Początek to rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Tak, Fed założono w tysiąc dziewięćset trzynastym, ale pierwsze dane zaczęto zbierać w tysiąc dziewięćset osiemnastym.
But the value of all the gold held at the Treasury, the number of ounces of gold times whatever the price of gold is at the time, was down here.
Natomiast wartość złota przechowywanego przez Departament Skarbu, a więc ilość uncji złota razy cena za uncję w danym momencie, zaczyna się tu na dole, a potem w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku oddzielono dolara od złota i wartość dolara spadła z jednej dwudziestej uncji złota do jednej trzydziestej piątej uncji.
And then in nineteen thirty-four, they unpegged the dollar from gold. And the value of the dollar sank from one twentieth of an ounce of gold to one In other words, the price of gold rose.
Cena złota poszła więc w górę.
It wasn't gold going up, it was the dollar going down.
Właściwie to nie złoto podrożało, tylko dolar stracił na wartości.
But what's interesting is the will of the public and the free market.
Ciekawa była reakcja wolnego rynku.
They unpegged the dollar, the free market set the price of gold up until the value of the gold in the Treasury matched every dollar, the value of all the dollars printed from George Washington to Roosevelt.
Rozdzielono dolara i złoto, a rynek ustalił cenę złota na takim poziomie, że wartość rezerw złota pokryła się z wartością pieniędzy wszystkich, od czasów Jerzego Waszyngtona aż do Roosevelta.
Then we go out to nineteen eighty, and gold was thirty-five bucks an ounce.
Potem aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, kiedy złoto kosztowało trzydzieści pięć dolarów za uncję,
So this date was nineteen thirty-four,
Yeah, nineteen thirty-four.
a więc to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty,
This is actually seventy-one here.
nineteen seventy-one.
That's when
a tu mamy rok siedemdziesiąty pierwszy.
Nixon took us off the gold standard in August of nineteen seventy-one.
Nixon zniósł parytet złota w sierpniu tego roku.
And gold, uh, the will of the public and the free markets again, gold rose and then did a little thing like that.
Cena złota na wolnym rynku wzrosła. Wyglądało to trochę tak, a potem przez jakieś trzy miesiące, a właściwie przez rok, mieliśmy jeszcze szansę powrotu do parytetu złota.
And then for about three months, uh, actually for over a year, we could have gone back on the gold standard.
Gold's price, the number of ounces price, which was over about five hundred bucks an ounce.
Ilość złota w rezerwie federalnej razy nowa cena za uncję, która wtedy wynosiła około pięćset dolarów za uncję.
There was enough gold in the Treasury to pay out every single dollar printed from George Washington Carter.
Zapasy złota wystarczyłyby wtedy na wykupienie każdego wydrukowanego dolara od Jerzego Waszyngtona do Jimmy'ego Cartera.
So that's nineteen eighty.
To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty.
And that's when gold hit around eight hundred fifty.
Wtedy złoto doszło do ośmiuset pięćdziesięciu, a srebro do półtora dolara za uncję.
Right. And now they're printing like crazy, but gold was eight fifty here, and then it went down to like two fifty, and now it's back up to about nine fifty.
Zaczęli drukować na potęgę, ale złoto kosztowało osiemset pięćdziesiąt, potem spadło do dwustu pięćdziesięciu, a teraz wróciło do ośmiuset
So it's a little bit higher than it was here.
This is
pięćdziesięciu, nawet
Now,
two thousand nine, where we are today.
dziewięciuset pięćdziesięciu, więc jest nieco droższe niż było tu.
yeah, two thousand nine.
To jest rok dwa tysiące dziewiąty.
Now, here comes the, uh,
I teraz nadchodzi ważna wiadomość.
the big news. In September of uh, two thousand eight, they bailed out Fannie Mae and Freddie Mac,
We wrześniu dwa tysiące ósmego roku zostają wykupione Fannie Mae i Freddie Mac, instytucje finansowane przez rząd, które gwarantują zabezpieczenie kredytów hipotecznych, nabywają je od banków.
and backed banks. They sold, purchased them from the banks, they purchased the mortgages, and then they were buckled up and sold.
Kiedy te instytucje zostały wykupione, Rezerwa Federalna wypisała czek.
When they bailed them out, the Federal Reserve wrote a check and created another, it, it took two hundred years to go from zero dollars to eight hundred twenty-five billion.
dwieście lat zajęło nam dojście od zera do ośmiuset dwudziestu pięciu miliardów istniejących dolarów,
eight hundred twenty-five. And then they printed another nine hundred
a potem wydrukowano kolejne dziewięćset miliardów.
in September of last year.
We wrześniu ubiegłego roku było już około jeden przecinek osiem biliona dolarów.
Uh, so this was one point eight uh, trillion. And then in March, they uh, announced another uh, one point two trillion.
A potem w marcu ogłoszono kolejny bilion trzysta miliardów, więc obecnie mamy na rynku około trzech bilionów istniejących dolarów.
So now we're at three trillion paper dollars that exist. This is in less than a year.
To zajęło niecały rok.
They've gone almost four times, it's three point seven times the amount of paper dollar currency that exists on this planet, paper dollars, and existed, yeah, it existed before September ninth of two thousand eight.
W ciągu roku ilość dolarów na papierze zwiększyła się niemal czterokrotnie. Mamy teraz dokładnie trzy przecinek siedem dziesiątych razy więcej papierowych pieniędzy niż rok temu, przed wrześniem dwa tysiące ósmego roku.
Now, for gold, for history to repeat, for gold to do the same thing that it did at nineteen thirty-four, in nineteen eighty, and literally hundreds of times around going all the way back to the first great inflation four oh seven B C, gold would have to rise to a price of fifteen thousand dollars an ounce to cover the number of paper dollars that exist.
Aby historia mogła się powtórzyć, aby złoto zrobiło dokładnie to samo, co zrobiło już wcześniej, w trzydziestym czwartym, w osiemdziesiątym, dosłownie setki razy w historii, sięgając aż do czasów pierwszej inflacji w Atenach w czterysta siódmym roku przed naszą erą, cena złota musiałaby wzrosnąć do piętnastu tysięcy dolarów za uncję. Dopiero wtedy pokryłaby się z ilością wydrukowanych dolarów.
That's, is that just U S or is it
To dotyczy tylko Ameryki, tylko Ameryki.
That's just U S. And here's the uh, big catch here.
I tu pojawia się wielki haczyk.
A lot of people are worried about gold being confiscated or something U S government
Ludzie często martwią się, że prywatne zasoby złota mogą zostać skonfiskowane przez rząd.
Well, the problem is seventy percent of all the world's currency is U S dollars.
Problem w tym, że obecnie siedemdziesiąt pięć procent wszystkich pieniędzy na świecie stanowią dolary amerykańskie.
Dollars are outside of
Ponad połowa z nich znajduje się poza Stanami Zjednoczonymi.
it. If today Obama announced that they're going to ban private ownership of gold,
Gdyby prezydent Obama ogłosił dziś, że znosi prywatną własność złota, że nie moglibyśmy go legalnie posiadać, to podejrzewam, że reszta świata szybko pozbyłaby się dolarów i kupiła złoto, myśląc, Boże, z dolarem dzieje się coś złego, lepiej pozbyć się dolarów i kupić złoto.
I believe the rest of the world get rid of dollars and buy gold. Oh my God, there's something wrong with the dollar. I better get out of dollars and, and buy gold. The government would get up exactly the opposite
Wtedy efekt byłby dokładnie odwrotny od tego, jakiego oczekuje rząd.
The government really is in a box.
Rząd tak naprawdę nie ma wyjścia, nie może po raz kolejny zdelegalizować prywatnej własności złota i nie ma nad tym żadnej kontroli.
Gold ownership uh, and, and they have no control over it. Yeah, and they can't stop this.
Nie można tego zatrzymać, bo wtedy gospodarka by się załamała.
If they stop it, the economy will collapse. Yeah.
So basically, that's where it goes back again to the start of the Federal Reserve, nineteen thirteen,
Trzeba tu sięgnąć aż do początków rezerwy federalnej, potem do lat trzydziestych, siedemdziesiątego pierwszego roku, osiemdziesiątego, a tu jesteśmy dzisiaj.
eighty, where we are today.
Myślę, że rok siedemdziesiąty pierwszy to był bardzo ważny moment, bo do roku osiemdziesiątego subsydia rządowe liczono w milionach.
I think another thing that's interesting was that nineteen seventy-one was an interesting date. Uh, by nineteen eighty, the bailouts were in the millions.
Yes.
By nineteen ninety,
Do roku dziewięćdziesiątego pomoc państwa liczono już w miliardach, a w roku dwa tysiące dziewiątym doszła już do bilionów.
the bailouts were in the billions. And by two thousand nine,
And probably headed to quadrillion.
I chyba dojdzie do biliardów.
<laughs>
so as you know, that thing is every fiat currency, everything ultimately goes to its real value.
Jak mówimy w książce Spisek Bogatych, każda światowa waluta, każdy papierowy pieniądz w końcu dochodzi do swojej realnej wartości, czyli do zera.
So that's why gold and silver may be the biggest infinite return of all.
Właśnie dlatego srebro i złoto mogą dać największy, nieskończony zwrot ze wszystkich zasobów.
Yes, if the paper dollar goes to zero, then you've got infinite.
Bo jeśli papierowy dolar dojdzie do zera, będzie się miało nieskończony zwrot. Tak.
And so there's so many ways the unfair advantage, something to financial education.
Pieniądze można zarabiać na wiele różnych sposobów, ale chodzi o to, by mieć tę przewagę, jaką daje finansowa wiedza na jakimkolwiek poziomie.
And this is the reason called Conspiracy of the Rich, is because this is not our opinion, these are facts right now.
Dlatego powstał Spisek Bogatych. To nie są nasze opinie, to są twarde fakty dnia dzisiejszego, które chyba wyrwały się już spod kontroli.
And as you're reading Conspiracy of the Rich, there's two things the two kinds of depressions.
Z lektury Spisku Bogatych wiecie już pewnie, że istnieją dwa rodzaje kryzysu.
One was deflation, one was the U S, and the second was inflation, in Germany.
Jeden z nich to deflacja, którą już obserwowaliśmy w Stanach, a drugi to inflacja, którą przeżyli Niemcy.
And I think we're going to.
Myślę, że zmierzamy do inflacji.
Yes, and uh, either way, though, what was interesting, this was a deflationary period where you had massive gains in purchasing.
Co ciekawe, tutaj był okres deflacji, czas wielkiego przyrostu siły nabywczej złota, a to był okres inflacyjny.
This was an inflationary. Uh, so I, I think we're this is an amazing time ahead.
Myślę, że mamy przed sobą niezmiernie ciekawe czasy, których można się albo obawiać, albo zająć odpowiednią pozycję i wykorzystać jako największą szansę w życiu.
And you can either be afraid of it, or you can put yourself on the right side of it and say this can be the greatest opportunity in your lifetime.
This could be the biggest transfer of wealth ever.
To może być największy transfer majątku w historii.
Yes. Mike Maloney's book, Guide to Investing in Gold and Silver.
A to jest książka Mike'a Maloney Jak inwestować w złoto i srebro.
Advisor.
Dziękuję, że przyłączyliście się do Spisku Bogatych.
Thank you for being part of Conspiracy of the Rich.